W finale zobaczymy Maćka Zakościelnego, Julię Żugaj i Vanessę Aleksander. Czy pani jest w stu procentach zadowolona z takiego, z takiej wielkiej trójki?
E, tak, rzeczywiście mm, wydaje mi się, że te trzy pary, które są w finale, rzeczywiście tańczą bardzo dobrze. E, każdy tańczy inaczej i to będzie, myślę, tak ekscytujący finał, jakiego dawno nie było, ponieważ śmiem twierdzić, że to są trzy prawie równorzędne pary i będą takie niuanse decydowały o tym, która z tych par wygra. No w finale już nie nasz głos sędziowski się nie będzie tak bardzo liczył jak es em esy, więc zobaczymy, jak to będzie, ale uważam, że będzie bardzo ciekawie i myślę, że dostarczą nam tylu emocji, że my tu wszyscy padniemy z wrażenia. Wszyscy zrobili duży postęp i naprawdę ich ogląda się już z taką przyjemnością. E, tak jak powiedziałam, to są trzy absolutnie różne pary. E, Julia jest taka, wiesz, rozbawiona, rozchichrana, zabawna, otwarta, taka, wiesz, młodość tryska z jej z oczu i to cudownie. E, Maciej taki trochę, wiesz, wycofany, ale taki, wiesz, męski, silny, taki właśnie tak, taki trochę tajemniczy nawet czasami, cudownie.
Tak trochę Maciej Musiał.
I Vanessa uśmiechnięta i taka dosyć poprawna technicznie, czyli trzy wspaniałe osobowości, trzy różne. Jak będzie finał, to my tu chyba wszyscy pospadamy z krzeseł, bo ja myślę, że tutaj będą iskry na podłodze, bo to naprawdę trzy wyjątkowe, ja nie pamiętam, dużo było ciekawych i dobrych finałów, ale takiego to już nie pamiętam.
To prawda, ja sama jako widz nie jestem w stanie wybrać.
Właśnie, prawda?
Tak.
Oczywiście my będziemy oceniać bardziej też technicznie, ale jako widz nawet trudno. Gdybym teraz ja miała szybciutko przeskoczyć w stronę widza, bardzo trudna decyzja.